Cześć, witajcie, ja jestem Seba i dzisiaj piosenka R jak Rico, parodia D jak dycha. Zapraszam, intro. Lecimy. R jak Rico, kozak to jest postać. R jak Rico, weź to sobie obczaj. R jak Rico, idę na zadymkę. R jak Rico, wygrana gierka. Nie mogę grać z nubami, bo stracę pucharki. Nara, Eluwina. R jak Rico, dobra to postać. R jak Rico, nigdy nie gram sam. R jak Rico, wygram z ziomkami, Winga Winem i jest radocha. Rico to robot, każdy ci to powie. On może ci zawrócić w głowie, właśnie tobie, właśnie tobie. Może ci zawrócić w głowie, właśnie tobie, właśnie tobie, tobie. R jak Rico, idę na zadymkę. R jak Rico, wygrywamy gierkę. R jak Rico, nigdy nie gram sam. R jak Rico, kozak to jest postać. Rico, dobry on jest. R jak Rico, nigdy nie gram sam. R jak Rico, wygram z ziomkami. Rico, potem patrzę, która to gra. To by było na tyle, papa. Pa.